Witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dziś obejrzymy najnowszy odcinek South Parku pod tytułem Nieprzeznaczone dla dzieci. Naszą historię zaczynamy w szkole, gdzie wszystkie dzieci są zafascynowane najnowszym napojem nawadniającym promowanym przez znanego influencera. Oczywiście jest on super niezdrowy, no ale rodzice tych dzieci za bardzo się tym nie przejmują, bo na swojej głowie mają teraz coś zupełnie innego. Jak się okazuje, nauczycielka plastyki postanowiła otworzyć sobie OnlyFansa. Rodzice Clyde'a postanawiają skonfrontować się ze swoim synem i porozmawiać na ten ciężki temat. Jak się jednak okazuje, dzieci w szkole w ogóle nie rozmawiają o swojej nauczycielce plastyki, bo jedyne, co ich interesuje, to najnowszy napój nawadniający od ich ulubionego youtubera. A jedyną osobą, która nie ma tego napoju, jest Clyde i przez to jego życie jest bardzo trudne. Postanawia więc udawać i do pustej butelki Creda, bo tak nazywa się ten napój, wlewa sobie sok jabłkowy. A tak w ogóle jest to parodia prawdziwego napoju, który nazywa się Prime. A osobą, która jest odpowiedzialna za jego produkcję, jest Logan Paul, który oczywiście również jest tutaj parodiowany. Tak więc Clyde ze swoim sztucznym napojem dołącza do grupy Cartmana, która dumnie głosi, że ma najwięcej kreda w całej szkole. Inni jednak szybko zczajają, że chłopak nie ma prawdziwego napoju i cała grupa popada w niełaskę. Teraz jedynym sposobem na uratowanie ich honoru jest zdobycie limitowanej edycji Kreda, której powstanie tylko parę sztuk. Tak więc chłopcy wyruszają pod sklep, który będzie w niego zaopatrzony. I na miejscu okazuje się, że nie tylko oni wpadli na taki pomysł. Gdy drzwi sklepu się otwierają, następuje totalna destrukcja, ponieważ oczywiście napoju nie wystarczy dla wszystkich dzieci. Po całej akcji nasza grupa siedzi załamana w zniszczonym sklepie, bo nie udało im się dostać żadnej butelki. I właśnie wtedy do Clyde'a dochodzi głos rozsądku, bo to całe zamieszanie w jego życiu jest spowodowane tym, że namówił go do tego influencer. To on sprowadził do sklepu te wszystkie dzieci, będąc zupełnie świadomym tego, że nie starczy dla wszystkich. Tak więc nasza ekipa rusza do influencera, żeby uzyskać odpowiedzi. W ten sposób docieramy do parodii Logana Paula. Ten przyznaje się, że używał Kreda po to, żeby manipulować dziećmi. Jednak jest ktoś, kto jest ponad nim, ktoś, kto zarządza jego karierą i wszystkim tym, co robi. Lecz zanim dowiadujemy się, kim jest ta osoba, zostaje on postrzelony. Tak więc nasi bohaterowie wracają smutni do domu, kiedy nagle napotykają Randy'ego, który wyrzuca butelki Kreda. I nie są to zwykłe butelki, tylko takie, których już nikt dawno nie ma. Tak więc Clyde ze swoją ekipą wracają do szkoły jako zwycięzcy, choć typowo w South Parkowym stylu niczego się nie ucząc. A ludzie, którzy manipulowali młodzieżą, nie zostają odkryci A na dodatek dalej świetnie nimi zarządzają. Ale wróćmy na chwilę do Randy'ego. Skąd on wziął te wszystkie butelki kreda i po co właściwie były mu one? Tu musimy wrócić do samego początku tej historii, kiedy to usłyszeliśmy, że pani od plastyki otworzyła OnlyFansa. Okazuje się, że na tej platformie można naprawdę bardzo dużo zarobić na swoich treściach. I kiedy Randy o tym usłyszał, wiedział, że musi sobie tam otworzyć konto. Tak więc z wielkim zapałem wziął się do roboty, jednak, no właśnie, nie udało mu się uzyskać żadnej subskrypcji. Co więcej, jego żona postanowiła się zrewanżować i również otworzyła konto, które okazało się niezłym sukcesem. Tego Randy już naprawdę nie mógł wytrzymać i postanowił coś z tym zrobić. Kiedy zwykłe optymalizowanie kontentu nic nie dało, wyciągnął asa z rękawa. Jak się okazało, najpopularniejszym hasłem wyszukiwanym w internecie był kret, więc Randy postanowił używać tego napoju w swoim kontencie dla dorosłych, żeby móc to podpromować. Oczywiście każdy jest świadom tego, że promowanie się na właśnie takim napoju sprowadzi nieodpowiednią publikę na jego kanał. Ale Randy tłumaczy się tutaj typowo tak jak każdy taki influencer, czyli ta strona jest tylko dla dorosłych, dzieci nie mają tutaj wstępu. Ta strategia, jak można się było tego spodziewać, przyniosła Randy'emu ogromny sukces. Tak duży sukces, że został influencerem. Oczywiście to był dobry początek, ale naszemu bohaterowi wcale to nie wystarczało, bo chciał jeszcze więcej zarabiać i mieć jeszcze większą widownię, dlatego postanowił poszukać sponsora. I jak dowiedział się na spotkaniu ze swoim agentem, jest naprawdę bardzo dużo ludzi, którzy chcieliby przekazać swoją propagandę do tych nie dzieci, którzy oglądają jego program. Tak więc rozochocony Randy poszedł na spotkanie ze sponsorami, które okazało się być licytacją. I mamy tutaj takich klasycznych przedstawicieli, jak na przykład Build a Bear, troszeczkę mniej jak Stoli Wodka, ale mamy też kilka państw, takich na przykład jak Rosja, Chiny albo Ukraina. I kiedy w końcu nadeszła ta długo wyczekiwana chwila, całą zabawę Randy'emu przerwało FBI. Można by było pomyśleć, że są tam po to, żeby zgarnąć całe to towarzystwo. Jednak oni wzięli tylko naszego bohatera. Randy został oskarżony o to, że tworzył nieodpowiedni content, który był potem przeznaczony dla dzieci. Na początku nie chciał on współpracować z władzami, ale kiedy dowiedział się, że są ludzie, którzy go naśladują, postanowił, że najwyższy czas zakończyć ten projekt. Wtedy to właśnie wyrzucił całego kreda. A dzieciom, które spotkał, próbował wytłumaczyć, że w social media cały czas próbuje ktoś na nich wpłynąć. A pytanie, które powinni sobie zadać, to nie czy, tylko kto najbardziej. I taką to właśnie klamrą zamykamy nasz dzisiejszy odcinek South Parka Nie przeznaczony dla dzieci.
Była to moim zdaniem naprawdę niezła produkcja, szczególnie że poruszała tematy, które raczej rzadko są poruszane. A również u nas niestety na rynku mamy bardzo dużo produktów, które są promowane przez influencerów, a są pełne cukru, który jest bardzo niezdrowy, no i szkodzi dzieciom. I to wszystko wydaje się naprawdę bardzo dziwne, bo z jednej strony mamy podatek cukrowy, który ma właśnie zmniejszyć spożywanie cukrów przez młodych ludzi i ogólnie społeczeństwo, a z drugiej strony mamy właśnie takie promocje influencerów, które promują bardzo niezdrowe jedzenie. Można też zadać sobie pytanie, czy takie osoby za odpowiednią sumę nie promowałyby agendy politycznej innych państw. No i jak długofalowo mogłoby to wpłynąć na nasze społeczeństwo. Nie brakuje tutaj również masę wyśmienitych żartów i myślę, że pod tym względem najlepsza była historia Randy'ego. Szczególnie wtedy, kiedy zaczął przegrywać ze swoją żoną i to było pewne, że zrobi wszystko, żeby ją pokonać. Mamy też parodię Logana Paula, który zawsze doprowadzał mnie tutaj do śmiechu, kiedy swoje życiowe rady przeplatał reklamami Kreda. I myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Jestem bardzo ciekaw, czy wy również oglądaliście South Park Nie przeznaczone dla dzieci. Jeśli tak, to oczywiście napiszcie mi, co sądzicie o tym odcinku. Czy jesteście zadowoleni, czy może spodziewaliście się czegoś innego i raczej on wam nie odpowiadał. Ja dałbym tutaj solidne 7 na 10 i uważam, że te dłuższe formy w tym roku naprawdę bardzo dobrze im wychodzą. Choć oczywiście nadal wolę South Parka w wersji 20-minutowej. Także wielkie dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Myślę, że kolejne odcinki pojawią się trochę szybciej niż ostatnio. Także do zobaczenia wkrótce.